Ano dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego. No już pewne wykopki dzisiaj zacząłem, a zacząłem je od rośliny, którą mi przewrócił wiatr halny. Gdzieś około tygodnia temu mieliśmy nawałnicę i po raz kolejny przechylił się, przewrócił na bok Ensete Maurelli. Mniejszy z dwóch. Tam jest większa roślina, która ma już przynajmniej ze cztery metry wysokości. To jest, to jest Maurelli, który jest gdzieś mniej więcej pół metra był krótszy. I wyglądało to w ten sposób, że leżał przez ostatnie kilka dni już na boki, na boku, czekał, aż będę miał trochę czasu. No dzisiaj ten czas przyszedł. W pierwszej kolejności przed zimowaniem bananowca obciąć trzeba mu wszystkie liście. I yy, mówię o tych zimowanych oczywiście na zimno, w chłodzie. I te liście w jego przypadku wyglądały w ten sposób. Tam jest dalej sterta cała tych pozostałych, a to są najładniejsze. One są gdzieś mniej więcej długości około metra osiemdziesięciu może. No takie ładne. Szkoda, że nie da się ich przechować w jakiś inny sposób. Za dwa dni też będą brzydkie. Nie są specjalnie potargane. Moje banany rosną w osłoniętym miejscu. Po tym wszystkim, no zwykle bym wykopywał, ale tego udało mi się wyjąć praktycznie z gruntu. Jest, jest główny pseudopień Maurelli, długości mniej więcej półtorej metra. Liście poobcinane. Wygląda to w ten sposób. Waży sporo. Trudno powiedzieć ile, ale udało mi się jednoosobowo wytargać. Długości, długości, długości gdzieś metra sześćdziesięciu centymetrów na oko. Jeśli chodzi o korzenie, no to nie ma ich imponujących. Roślina rosła w miejscu, gdzie grunt jest mocno podsiąknięty, wysoko wody gruntowe i widać, że te korzenie zbyt głęboko nie ingerowały, podgniły, no ale teraz to już mu nie będzie przeszkadzało. Zamierzam je trochę wyczyścić. O tej ziemi trochę tu jest, chociaż niewiele. Może spłukać ją wodą. Potem co zrobimy? Potem roślina pójdzie, zostanie przewieziona w miejsce, gdzie będzie sobie gdzieś tydzień do dwóch tygodni stała na zewnątrz. Tak będzie leżała na boku tak naprawdę. Poczekamy, aż wysiąknie z niej nadmiar wody, który teraz będzie wyciekał między innymi przez te obcięte tutaj nasady liści. Po tym czasie, w zależności od pogody, no jak przymrozek przyjdzie mocny, no to może wcześniej, roślina trafi do jakiegoś wiaderka Tak, żeby mogła sobie stać pionowo i zostanie umieszczona w zimnym garażu w temperaturze zimą gdzieś oscylującej koło plus pięciu stopni i tak będzie trwała do wiosny. Po zakończeniu ryzyka jakichś większych przymrozków podejrzewam, także gdzieś około dwudziestego kwietnia, w drugiej połowie kwietnia ponownie roślina trafi do gruntu, być może już w innym miejscu. I, i tak będzie wyglądało zimowanie. Ostatniej zimy przetrwała takiej hibernacji. Widocznie się zimą niestety zmniejsza jej objętość, roślina wysycha, ale im mniejsza temperatura, znaczy myślę, że bliżej zera, raczej około pięciu stopni, nie powinno być takiego procesu tak, tak mocno zaawansowanego, jak była w przypadku mojego ostatniego zimowania na strychu, gdzie ta temperatura była już pod koniec, bliżej wiosny wyższa. Także tak to wygląda. Roślina zaraz trafia na taczkę, potem zostanie położona pod dachem garażu, żeby sobie wyschła, ale jeszcze na zewnątrz i tam będzie oczekiwała na zimowanie. Dzięki, na razie.
Jeszcze na chwilę w temacie Ensete Maurelli. To jest większy z bananowców. On jeszcze, mam nadzieję, trochę postoi. Nie widać przymrozków na horyzoncie i zaglądałem, ile on w tym roku przyrósł. Zacząłem od zmierzenia banana. Widzicie, tam na górze staje tyczka. Ona ma długość czterech metrów bez przystawki, która jest do niej dołączona. Wydaje mi się, że około trzech metrów siedemdziesięciu w takiej sytuacji tyczka jest rozłożona w całości. Ma wysokości ten banan w tym momencie. Próbowałem się zorientować, od jakiej wysokości roślina startowała i dzięki jednemu z moich filmów z wiosny no, stwierdziłem, że była sadzona gdzieś mniej więcej w połowie miesiąca kwietnia i miała na początku około metra wysokości. Miałem trochę problemów z zimowaniem, więc ona też była taka zabiedzona, wysuszona. Czyli zaczynała od metra, dzisiaj ma trzy metry siedemdziesiąt. Wygląda na to, że w ciągu sześciu miesięcy, no bo gdzieś mniej więcej mamy połowę za chwilę października, w ciągu sześciu miesięcy urosła o dwa metry siedemdziesiąt centymetrów na oko i jej liście no to śmiało przekraczają półtora metra wysokości, te największe. Także tak sobie radzi Maurelli, rosnąc w miejscu podmokłym, gdzie korzysta z wilgoci. On praktycznie nie był podlewany. Zresztą rok był mokry, więc też tutaj cały czas pod nim, gdzieś na głębokości pół metra, jest woda, z której obficie korzystał. Tak urósł.